Siemano, tu Penchard i kolejny unbox będzie. A czemu tak szybko do rzeczy? Bo paczkę Krystian przysłał, a jak oglądaliście już wcześniej takie unboxy, to wiecie, co to oznacza. Dużo rzeczy w pudle, sporo gadania, długi od- odcinek znaczy. A że to bardziej chyba na plus jak na minus. Chociaż zależy dla kogo, bo są tacy, co shorty <laughs> preferują. To zapraszam na odcinek. Wiadomo, subik, łapka i komentarz, bo piątka z przodu już puka do mych drzwi. Mówiłem. Dobrze, słuchajcie, przechodzimy do rozpakowywania. Paczkę już wstępnie otworzyłem sobie i na samej górze znalazłem coś takiego. Instrukcję do Froggera dwójki z PlayStation, czyli instrukcja do Froggera dwójki. Nie wiem, może gra jest w środku, nie wiem, ale jest inst- instrukcja mam, także spoko. K- kolejna rzecz. A powiem wam, że wszystko jest w takich o otrębach y, zasypane. Hmm, kolejna rzecz, panie. Zobacz ta na to. Koszuleczka. Koszuleczka, X L-eczka, X L-eczka, Official Licensed Product, czyli oficjalna koszulka Play, PlayStation. P- Pamiętacie, jak to kiedyś było, jak się przebierałem ekspresowo na wizji? Ciekawi, czy mi teraz wyjdzie. Ciekawi. Ciekawe, czy mi teraz wyjdzie. Spróbujemy, słuchajcie. To było jakoś tak. Dobra, nie? Bardzo dobra jest skubana. Tak trza, tak trzeba żyć. Świetne, bardzo dobre, dobra. Sięgamy po kolejną rzecz. Bardzo ładny, bardzo ładne logo. Słuchajcie, pilot do PlayStation. A do PlayStation trzy. Bez baterii, co prawda. Nie wiedziałem, że PlayStation trzy ma pilota. Także dostałem, dostałem pilota. Pi- <laughs> pilot. To, to się nazywa co? Move? Move? Motion Controller. Motion Controller, czyli to taki, na przykład jak się kupi pistolet, to można to włożyć i potrafi na przykład w Killzone, że strzela się. No panie, tego się nie, tego się nie spodziewałem. Bardzo dobrze, nie spodziewałem się. Yy, ta, yy, daktyle suszone. Lubię daktyle, daktyle suszone, ale prawdziwy, prawdziwy youtuber, prawdziwy youtuber nie je na wizji i to wie każdy prawdziwy youtuber, że na wizji się po prostu nie je. Bo jakie, jakie to szczęście, że ja nie jestem um, prawdziwym youtuberem. A bardzo dobre są, bardzo dobre. Yy, yy, <laughs> Mikrofon do, do karaoke, do Sony, do Sony PlayStation SingStar. Jesteś szalony. Nie umiem. Yy, to będzie to? <laughs> Mikrofony do PlayStation z gry SingStar. Podejrzewam, że gra SingStar będzie w środku. Ale może nie, zobaczymy. Ej, to dla mojego młodego będzie dobra rzecz. On, on, on karaoke to nie będziemy śpiewać. O nie, będziemy, ja nie umiem śpiewać. Majteczki w kropeczki to nie śpiewanie. Dobra, moment. O, ostatni. O Chrystusie Nazarejski. Gameware Pad. Taki łopat. Do PlayStation trzy do mnie mam, bo gdyż jest bezprzewodowy. O Jezu, ale jaki on jest, powiem wam, bo on jest taką gumą, ta guma schodzi. Trzeba byłoby go całego z tej gumy obe-, obedrzeć, czyli to samo, co robiłem z tym spadem z wentylacją na dłonie, nad muchem, klimą. No, skubaniec tak jest, P S trzy Wireless Control Pad. Ciekawy jestem, może będzie spoko, może nie, zobaczymy. Ale wygląda całkiem fajnie. Okrutny jest, zmaltretowany, on jest do, do, do roboty, trzeba, trzeba nad nim podpracować. Ej, nie, dobra, jest Frogger dwójka. Jest Frogger dwójka, czyli mogę śmiało sobie zrobić tak i, i mogę śmiało sobie zrobić tak. I mamy komplecik? Chyba, chyba komplecik, chociaż to jest instrukcja, nie okładka. Dobra, instrukcja do Frogger dwa, ale tu nie ma okładki. Mamy Froggera dwójeczkę. Czym jest Frogger dwójka? Nie wiem, podejrzewam, że tak jak oryginał. Tylko że pewnie bardziej, u, bardziej to wszystko takie jest ubawione, ubarwione. Pełno tutaj lata tych otrąb. Nigdy nie grałem we Froggera dwójeczkę na Sony PlayStation. Pierwsze widzę, tak, pierwszy raz widzę tak naprawdę. Yy, może dlatego, że zawsze myślałem, że to jest taka gra jak wszystkie Froggery. Ale Frogger, Frogger dwójka jest tutaj tak naprawdę. Dobra, moment. O, ostatni. Dobra, słuchajcie, mamy grę Formuła jeden na PlayStation jeden. dziewięćdziesiąty siódmy rok, Formuła jeden dziewięćdziesiąt siedem, czyli tak naprawdę wyścigi Formuły jeden. Grałem w jakąś Formułę jeden kiedyś na PlayStation jeden, ale nie wiem, jaka to była formuła. I mi się podobała, bo tam był taki arcade'owy troszeczkę model jazdy, można sobie było taki wybrać. Tutaj nie wiem, co to za gra jest. Od Psygnosis, czyli będzie dobrze, podejrzewam. Także jest spoko, wydaje mi się, że jest ok. Instrukcja jest, jak najbardziej. I mamy płytkę. Płytka w stanie wskazującym na, że coś się stało, tak o, patrzcie. Ktoś ją włożył chyba, nie wiem w co. W swoim czasie będziemy testować. Dzisiaj nie będziemy testować tego, wiadomo, szkoda, długi odcinek będzie. Jaka formuła jest, chyba wszyscy wiedzą. Natomiast taka giereczka. Kolejna rzecz, momencik. Nie, dobra, żartowałem, już nie będę żart. O, mam taki futerał. A futerale, coś tam jest na pewno. A futerale. Alison, al, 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 Alison Lime, Limerick. Put Your Faith in Me. Tom Jones. Sunday Express. Ej, wiecie co? Tu mamy płyty muzyczne. Mamy Legends, mamy jakieś Nadine Baylor, Nadne Baylor, mamy Party Time, no, Party Time, Rock and Roll Volume two, Greatest Musician Classics, All right, dobra, czyli tu mamy płyty muzyczne. Łopanie drogi. Dobrze, mamy gierkę na PlayStation trzy, proszę bardzo. I to jest gra Start the Party. You need this, czyli potrzebujesz move'a i potrzebujesz kamerki. Kamerki nie znalazłem, move'a mam. Aha, to są takie gry, gry takie Imprezowe, coś jak na, na Kinekcie, na trzysta sześćdziesiąt były takie gierki. Bardzo fajne, tak wiecie, że widzimy siebie na ekranie i takie jakieś pojawiają się rzeczy różne, my tam robimy paletką, odbijamy, albo kąp, myjemy zęby krokodylowi, widzę, albo takie różne jakieś dziwne rzeczy. Imprezowe giereczki na kontroler Move. Oczywiście bez kamery, do niczego się nie nadające, ale może kamera jest w środku, tego nie wiem. Także jest gra na PlayStation trzy, Start the Party. Mamy grę na PlayStation trzy After Hours Athletes. Na też na Move'a i na kamerkę, czyli na Move'a, PlayStation Move. Bilard, mamy kręgle, mamy darta, czyli coś tamtego pokroju, tylko że nie widzimy siebie na ekranie, chyba, tak domniemam, bo tu nie widzę takich rzeczy, tylko że gramy w jakieś gierki za pomocą pewnie ruchomych tych kontrolerów, kontrolera ruchowego, tak? Także to takie coś tu mamy, w środku mamy instrukcyjkę i mamy płytkę. Nie będę już zaglądał, w jakim stanie są płyty, bo po co? Także mamy taką gierkę Puma After Hours Athle- Athletes. No proszę bardzo, SingStar jest i SingStar. Roxette, prawda? Roxette. I mamy, to oczywiście to jest na te mikrofoniki, nie? Żeby nie, mikrofoniki, tak? Aerosmith, mamy Blur, mamy Bobby Brown, mamy Gorillaz, Gossip, Nirvana, Lithium, mamy Panic, mamy The Police, Don't Stand So Close to Me, e, The Cure, Picture of You, Young M C, Bust a Move e, i tego typu. Tom Jones, Sex Bomb, Sex Bombs, Bomb, Your My Sex. Nie przesadzajmy, nie przesadzajmy. Mamy grę Champ, Sports Champions, czyli kolejna gierka wykorzystująca kontroler Move. I mamy tutaj gierki a la Kinect po raz kolejny, z tym, że musimy trzymać tą różdżkę w ręku. Różdżka. Czyli mamy gry sportowe. Widzę, tutaj mamy jakieś strzelanie z łuku, mamy piłkę plażową i mamy siatkę plażową, siatkę, czyli na plaży, i mamy na przykład ping-ponga. O, takie rzeczy. Także gites majonez mi się wydaje. I mamy oczywiście płytkę w środku, instrukcję. No okej, czyli kolejna gierka na kontroler rucho, ruchowy. Ruchomy, ruchowy, dobra. <clears throat> Dance, Dance Stars Party Hits. I tutaj mamy znowu na ten sam kontroler. Chyba po prostu do, <laughs> dorwał Krystian, wszystko w zestawie było. Ruszamy się i sobie tańczymy, nie? To nie będę pokazywał. Gra na kontrolery ruchowe i sobie możemy tańczyć. Tańczyć nie umiem. Headbanging to nie jest taniec. Czy jest? Nie, nie jest. O, i mamy Batman Gotham Knight. Batman Gotham Knight Blu-ray disc, czyli to jest po prostu film Blu-ray. Animowany Batman Gotham Knight. Nie oglądałem tego nigdy. Czy tu jest w środku płytka? Jest. Okej. Nie znam tego. Nie znam, może sobie obejrzę. PlayStation trzy, prawda, to działa. Tak, mamy kolejny film. Mamy Warm Bodies. Ciepło ciała. To jest jakiś, kurczę, co to jest? Horror jakiś? A zombie movie with brains, love and hearts. Czyli coś horrorek jakiś. Nie lubię horrorów. Dobra, zobaczymy. Taki filmik. The Girl e, with the Dragon Tattoo, czyli kobieta z smokiem, tatuażem smoka. E, I tutaj tego gościa znam skądinąd. To jest ten e, James Bond. Rental Copy, czyli... O, Rental Copy, czyli z takiej wypożyczalni. Okej, dobra. Kolejny film na Blu-rayu. Mamy coś na PlayStation dwa. Charlie and the Chocolate Factory, czyli Willy Wonka. <laughs> Willy Wonka i fabryka czekolady. Wonka jak ta łąka, co na niej się krowy pasą. Łąka. Willy Wonka, tak jest. I tu mamy jakąś gierkę, która jest nie wiem czym. Coś dla dzieci. Screeny mi nic nie mówią absolutnie. Także jest Willy Wonka i, i, i Wonka. Ej, mamy pełny komplet.
Natomiast ciekawe, czy gra, muszę sobie sprawdzić, nadaje się na krapiszonka. Tak się zapowiada troszeczkę jakby, nie? Ale nie wiadomo. Crash of the Titans. W tą gierkę grałem, czyli przygody Crasha na PlayStation dwa. Pamiętam, że on właśnie na takim dużym tym stworku siedzi i się porusza. Wiecie co? Wydaje mi się, że to była dobra gierka. Na czymś grałem w, w część Crasha, która była strasznie kiepska, ale to nie jest Crash of the Titans. To było coś innego. Crash taki ala zwykły, ale ciężko się w to grało strasznie. Pamiętam, że ciężko było doskoczyć na platformy, wymierzyć było tą odległość. Crash of the Titans grałem w to też. Także, no cóż, sprawdzimy sobie. Brain of the Titans, Bring on the Titans, Brain of, Brain of the Titans, Titans, Titans w sumie nawet. Także, okej, taka giereczka, super. O, wyścigi, Dakar dwójeczka, czyli po prostu się ścigamy od Acclaimu. Tak, wyścigi, po prostu Paryż-Dakar kiedyś, dzisiaj Dakar. Spoko, fajnie jest się pościgać po pustyni, motocyklami, jakimiś dużymi, dziwnymi samochodami, ciężarówkami i tak dalej, kładami i wszystkim, czym się da jeździć tak naprawdę. Skuterów chińskich nie ma, bo on by nie, nie dałyby rady. Także mamy płytkę i mamy płytkę, instrukcję i płytkę i płytkę, instrukcję i płytkę mamy i coś jeszcze. Także wyścigi wszelakie po pustyni, czyli Dakar dwa. Spoko, spoko. Bad Boys dwa na PlayStation dwa. I tutaj ciekawe, czym to jest, Columbia Pictures. Nie mogę, od Blitz, od Blitz to może być niezły Blitz. Wydaje mi się, że kiedyś to gdzieś widziałem i wydaje mi się, że to ma potencjał na wiecie na co, nie? Bad Boys dwa. To chyba ma potencjał, ale nie jestem pewien, czy to dobra gra, czy nie. Nigdy jej nie widziałem, jakie opasłe to miszcze tutaj. Całą, do, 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 dodali wszystko tutaj normalnie. Nawalili tego tu, panie, dobra, co nie miara. Także tak, mamy Bad Boys dwójeczkę. Czym ta gra jest, nie mam żadnego pojęcia, w życiu nie grałem, ale mamy takie coś. Filmy z gry, nie wiem. Mamy Final Fantasy osiem. O, mamy Final Fantasy osiem płytkę. I płytka jest w całkiem dobrym stanie. Gra na PlayStation jeden, Final Fantasy osiem, tylko w... <laughs> Nawet bym nie powiedział, że to jest opakowanie zastępcze, to jest opakowanie, co go nie ma. Tutaj komuś coś nie wyszło, prawda? Natomiast Final Fantasy osiem, taka... <laughs> O, o, okej, dobra, dalej. O, na PlayStation cztery. FIFA dwadzieścia. Chciałby ktoś FIFA dwadzieścia na PlayStation cztery? P- pisać. Chciałby ktoś? Bo ja PlayStation cztery nie mam, a nawet jakbym miał, to nie wiem, czy FIFA. FIFA. FIFA to jest, jak mówiłem, już do nabijania i do jarania można wpalić. O, mamy Brothers in Arms, Hell's Highway na PlayStation trzy. Mamy to w Steelbooku. Taka oto gierka. Brothers in Arms to taka, można by kiedyś myśleć, że to jest taka strzelaninka, taka wiecie, przemy do przodu jak w Call of Duty czy innym Medal of Honor bardziej i sobie naparzamy. Nie, tutaj jest tak, że tutaj musimy taktycznie podchodzić do rzeczy, do walki, także gierka jest naprawdę spoko, ale nie dla kogoś to jest tak, chciałby tak na chama, pochopnie, szybko, szybko, szybko. To tak się nie da. Wrzesień czterdziesty czwarty rok. Także mamy Brothers in Arms. Swojego czasu chyba w to grałem nawet, mi się wydaje, z tego co pamiętam. Ale fajnie, ej, w Steelbooku naprawdę świetnie. Lubię te steelbooki, one są takie fajne, wszystkie wypukłe tutaj to jest, nie? Fajnie to się naprawdę prezentuje, także okej, super, dobra. Na PlayStation trzy, to może tutaj. Kolejna gra, mamy Spyro The Eternal Night, Legend of Spyro, czyli mamy po prostu Spyro na PlayStation dwa.
Czym jest Spyro? No wiecie, tym takim smoczkiem chodzimy, uwalniamy inne smoki w kryształy za-, zaklęte, czy takie posągi, jakieś kryształki zbieramy, coś tam, coś tam. Taki jest Spyro. Czy ten jest taki? Pewnie tak, tylko że z lepszą grafiką, z lepszą oprawą, z lepszym wszystkim, co się dało tak naprawdę. Także, no cóż, Spyro jaki jest, wszyscy wiedzą, nie będę mówił, w tą część nie grałem, natomiast pewnie zagram, bo gra na pewno jest fajna. Lubię Spyro. Spyro zaraz po Crashu. Tak naprawdę. Naprawdę lubię. Fajna, fajna seria Spyro. Są tacy, co nie lubią, bo się wydaje to dla, jakby dla dziewczynek małych, dla dzieci. Natomiast ja lubię. Spyro jest spoko, naprawdę fajnie idzie w to pograć. Jedynka mnie wciągnęła kiedyś swego czasu. Naprawdę, bez dwóch zdań. Mamy gierkę X The Official Game, czyli yy, no X-Men, tak? Tu mamy Wolverine, to jest X-Men. Tą gierkę już mam na Playa dwójki, na, na Playa dwójkę. Fajna jest gierka. Całkiem fajna. No wiecie, no jak to X-Men, chodzimy i naparzamy i robimy jakieś ten, to jest, idziemy przed siebie i różne dziwne rzeczy wykonujemy, gdzieś dochodzimy, walczymy, idziemy, walczymy. Taki, kurczę, jakby to powiedzieć, taki e, Prince of Persia Sands of, of Time prawie taki. Całkiem fajna giereczka. Nawet chwileczkę grałem sobie, od kogo to mam? Chyba od Cezarego dostałem kiedyś ją, tak mi się wydaje. Fajna gierka, taka do pogrania, całkiem przyjemna. Także mamy X-Men The Official Game. Mamy Code Da Vinci, Da Vinci Code na PlayStation dwa. Hmm, czyli gra na podstawie filmu. Kto to zrobił? dwa K, Columbia Pictures, The Collective. Może być spoko, bo tym się zajęły firmy takie normalne, a nie jakieś pokroju, nie powiem kogo. Czym jest ta gra? Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale na podstawie filmu, czyli Kod Da Vinci, kto oglądał film, ten wie, z Tomem Hanksem, nie? Może być spoko, może nie. Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale mamy Da Vinci Code na PlayStation dwa. Na PlayStation dwa mamy Enter the Matrix. Enter the Matrix swego czasu grałem na pececie. Dosyć sporo. E, znaczy sporo, troszeczkę grałem. Chodzimy, pamiętam, że chodziłem tą taką panienką w okularach, bo tutaj chyba Neo nie gramy w tej części. Tutaj chyba Neo nie ma, ale nie jestem pewien, ale chyba go nie ma. E, poruszamy się tą panienką w taką, z takimi dziwną fryzurką, taką, takimi jakimiś plackami na głowie. Proszemy przed siebie i walczymy z agentami i tak dalej. Wykonujemy różne misje. Także Enter the Matrix, fajna gierka, na pececie grałem. Jak ostatnio sobie przeglądałem, to na dzisiejsze standardy gra jest, ma bardzo kolawą, kulawą, koślawą oprawę graficzną. Pamiętam, jak podjechał samochód i taki miał koła jak oktagon. Kwadratowe nie były, ale takie oktagony, także bardzo dobrze. Także mamy Enter the Matrix. Yy, to jest na monety, ale może ci się przydać na śrubki, jak rozkręcę. Bo a ja, a to jest na monety, a ja myślałem, że wiecie co to jest? Że to jest próbka moczu, próbki moczu. Nic nie mówiłem. Takie pojemniczki są spoko, powiem szczerze. I tutaj są nawet wkładki w środku, rzeczywiście, to jest na monety. Yy, takie jak ktoś zbiera, to tak wkłada sobie chyba do tego, nie? Przyda się. Na monetki jakieś, na monetki, na śrubki, jak się rozkręca coś, to się przyda, bo ja zawsze kładę na biurko i mi zlatują, później szukam na czworaka, nie? Także spoko. <laughs> Próbki, mo próbki moczu będą, dobra. Dobrze, jest, prawda, do Sony PlayStation mamy chyba dwójki, bo czarne, e, adapter R F. Jakby chciał sobie ktoś podłączyć PlayStation, już taki jeden adapter mam chyba. Jakby ktoś chciał sobie podłączyć PlayStation dwa pod e, złącze antenowe, lubi się katować albo coś, to może sobie tym podłączyć pod złącze antenowe. Bardzo, bardzo przydatna rzecz dla jakichś sadomasochistów w czasach dzisiejszych. Kiedyś jeszcze miało pewnie jakąś rację bytu, bo <laughs> dzisiaj to już nie. A tu jest dobra rzecz, bardzo, bardzo spoko, bo na U S B możemy podpiąć dyski I D E. Taki albo taki. Albo serial A T A też jest. Dzięki temu e, można sobie podpiąć e, starszy dysk, na przykład pod, pod U S B, pod komputer, pod laptopa i transferować jakieś pliki albo coś, także spoko. Tylko jeszcze do tego jest potrzebny zasilacz. Nie wiem, czy to akurat ten? Chyba nie. Nie, to nie to, dobra, to to nie to, to tu mam takie coś, a tu mam taki zasilacz. Zasilacz. Holy shit, mam pada. Tadam! Pada, turbo. Wiecie, co to oznacza? Ja wiem, co to oznacza, to wam pokażę. Jest padzik na D B dziewięć. Pegazem śmierdzi na odległość, nie? Tak troszeczkę. Bardzo, bardzo spoko, dobra, taki, taki padzik. Żeby nie było, druga partia pojemników na mocz. Do śrubek, no. Zgrywam się, przecież wszyscy wiedzą, o co chodzi. Dobra, przyszedł czas na ostatni. Dobrze, mamy drugi padzik. Jak jest jeden, to jest i drugi. Dwa są takie same, tak a propos, proszę bardzo. Bardzo ładne padziki. Ten jakby mniej wyjechany, mniej używany był. Są dwa padziki, ale syf tu zrobiłem. Dobra. Haha. I nie wiem, co to jest. Znaczy cartridge, to wiem, ale ta gra na cartridge'u. Wiecie, co to oznacza, nie? Oh my goodness. Proszę bardzo. Chiński Chińczyk z Chin. Video Game System, czyli podróba y, numer trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt osiem znanego nam Pegasusa. Y, o, już przycisk nie odskoczył. Znanego nam... O, już drugi też nie odskoczył. Trzeba to wyczyścić. Znanego nam Pegasusa, czyli tak naprawdę Famicoma japońskiego. Mamy napisy po chińsku, także tak. I złączę te... O, ciekawe, czy to działa. Na pewno sobie sprawdzimy, że recenzję tego zrobić, ale zanim to włączę, to trzeba było to wyczyścić, bo jest tak upindolone. Naprawdę jest brudne. Może od tych otrąb? Nie wiem, dobra, patrzę dalej. Cinch. Dobra? Nad kablem cinch rozwodził się nie będę. Kabel cinch. Dobrze. I już wiem, że do tamtych gierek i do tego Move'a muszę sobie kupić kamerę. Ale kontroler już mam, jakby kamerki nie ma. Dobra. Mamy P S X Extreme. E, numer dwa tysiące siedemnasty rok, styczeń. Także takie coś. Taki P S X Extreme. A co on taki gruby? Co on tak przytył? Co to jest? dwadzieścia pięć lat z wami. O, na dwudziestopięciolecie P S X Extreme. dwa tysiące dwudziesty drugi. O, całkiem świeżynka. Taki, taki P S X Extreme. H I F? Jest H I F. Bo ktoś mnie usłyszy, będzie jazda bez trzymanki. Nie, to nie H I F, dobra. Taki P S X Extreme. Mamy taki P S X Extreme, proszę bardzo. Dwa-, styczeń dwa tysiące siedemnasty rok. Taki P S X Extreme to jest tej fajnej gry Horizon. Bardzo fajna gierka na Playu czwór-, czwórce w to grałem, tak. siedemnasty rok, siedemnasty rok, proszę bardzo, taki P S X Extreme. Taki P S X Extreme, e, to jest też siedemnasty rok, też siedemnasty rok, maj. Chyba cały rocznik jest po prostu. Tu mamy, proszę, P S X Extreme i to jest siedemnasty rok, czerwiec. Mamy, o, to jest te, te, ten Resident Evil taki. Resident Evil Bio, Biohazard i to jest siedemnasty rok, luty, proszę bardzo, taki numer. Otręby się posypały. Mamy kwiecień dwa tysiące siedemnasty rok, czyli taki numer P S X Extreme. Kuwa, stopkę zmienili, nie wiem. Nie jest napisane z tego to jest roku. dwa tysiące piętnasty rok chyba to jest. Chyba piętnasty. Dobra, taki o. Z wieśkiem o. I ostatni numer P S X Extreme, czyli taki. I to jest numer z dwa tysiące szesnastego roku. dwieście trzydzieści dwa numer. Proszę bardzo, taki P S X Extreme. Czy to już wszystko? Zanurkuję do kartona owego? Tak jest, to już wszystko. Zostały otręby same. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą zawartość tego boksa. Jest tutaj cała masa rzeczy, którymi trzeba będzie się zająć, pobawić, wyczyścić.
To mnie interesuje. No, myślałem, że latałem, nie latałem. Normalnie zobaczymy, będę testował. Zobaczymy, co z tego będzie. Zasilacz jest do tego Pegasusa, także nie będę go podłączał. Trzeba go najpierw sprawdzić, czy on działa. I kabel też jest do tego Pegasusa, ten cinch, co odłożyłem go, powiedziałem, że to nie wiem. Po... E, tak to jest do tego Pegasusa, ten cinch. Także spoko, będziemy sobie testować. No i oczywiście to, to nieszczęście też będę musiał zrobić najpierw. O panie, zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, a w tym odcinku to było tyle. Dzięki tobie, Krystianie, za podesłanie mi kolejnej paczki. Także każda paczka to są kolejne ciekawostki. Także mm, tak, tak, brawo, brawo. Kolejne ciekawostki, kolejne zaskoczenia. Także dziękuję tobie bardzo za kolejną paczuszkę. Wam wszystkim dziękuję za jeszcze raz chyba obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam was, Penchard, i do następnego. Trzymajcie się. Cześć. No dobra, ostatni.